Szanowni Państwo, cieszę się ogromnie, że mogę uczestniczyć jako rektor tej uczelni w tym wyjątkowym święcie. Szanowni Państwo, jubileusz, zwłaszcza tak ważny jubileusz Złotych Godów, jak ten, który wspólnie świętujemy, to jest doskonała okazja do tego, żeby sięgnąć pamięcią i odtworzyć główne etapy związane z funkcjonowaniem tej jednostki, z głównymi etapami jej rozwoju, powstawania, funkcjonowania, ale również doskonała okazja do tego, żeby zrobić swoisty rachunek sumienia i zastanowić się nad tym, co nas czeka w przyszłości na kolejne pięć dekad, na kolejne lata funkcjonowania. To duża odpowiedzialność dla nas wszystkich, zwłaszcza dla kadry zarządzającej.
Całość uroczystości uświetnili nasi wspaniali studenci, Rada Wydziałowa Samorządu Studentów, koła naukowe, ci, którzy tworzą wspaniałą atmosferę tego wydziału, bo często pojawia się wspomnienie do siedzib przy ulicy Narutowicza i Placu Litewskiego. Nawiązujemy do atmosfery, do tamtych czasów, ale musimy pamiętać o tym, że ci, którzy przyszli do nas tutaj studiować, to oni będą tworzyli historię tego wydziału.
Obecnie kształcimy na Wydziale Pedagogiki i Psychologii studentów na pięciu kierunkach. Ale ja uważam, że wszystkie te osiem kierunków to są kierunki wyjątkowe i szczególne z uwagi na to, że przygotowujemy no, przyszłych pracowników do pracy z ludźmi. Myślę, że spełniamy nie tylko taką misję związaną z uczelnią i dydaktyką, ale dla nas bardzo ważne są wartości humanistyczne, podejście do drugiego człowieka.
To wielkie wydarzenie dla naszej społeczności, ponieważ funkcjonujemy już bardzo długi okres czasu na, tutaj na Lubelszczyźnie. Wykształciliśmy w tym czasie blisko trzydzieści pięć tysięcy absolwentów. Bardzo dbamy o to, aby nasi studenci mogli realizować swoje zainteresowania e, wspólnie z dobrze przygotowaną kadrą.
Absolwenci nasi pracują w bardzo różnych miejscach. Są to placówki oświatowe, placówki, które na przykład więzienia czy zakłady poprawcze, to jest cała, cały system pomocy społecznej. To są psychologowie, którzy udzielają wsparcia ludziom w trudnych sytuacjach. W związku z tym, no właśnie trzeba podkreślić to, że i zainteresowanie przede wszystkim w tym roku psychologią było bardzo duże. W tym roku mamy ponad sześćset pięćdziesięciu kandydatów, którzy do nas przyszli i wybrali nasz wydział, z czego jesteśmy też bardzo dumni, bo to poświadcza tylko to, że jako ludzie jesteśmy otwarci na ludzi.